Styczeń. Wielki arkan koła fortuny. Początek roku będzie dla baranów doskonałym momentem, aby wyrwać się ze stagnacji i nudy. Postanowicie coś zmienić w swoim życiu i na poważnie zabrać się za spełnianie noworocznych postanowień. Symbol koła będzie Wam dawał ochronę, fortuna będzie Wam sprzyjała, ale pamiętajcie, że raz się jest na wozie, a raz pod wozem. Zmiany, jakie przyniesie styczeń, wyjdą Wam na dobre. Luty, rycerz buław. Rycerz buław ucieleśnia ciepłą, czasem nawet gorącą atmosferę, która w lutym będzie towarzyszyć baranom. Doskonale się w niej odnajdą i odzyskają chęć życia. Karta ta oznacza namiętność i egzaltację, jednak może też zwiastować popędliwość, impulsywność i przesadę. Zapał, który w tym czasie ogarnie barany, udzieli się osobom z ich otoczenia. Marzec, wielki arkan rydwanu. Wraz z wiosną baranom przyjdzie ochota na to, by ruszyć z miejsca i coś zmienić. Będą je kusiły podróże. Otrzymają potężny zastrzyk energii. Rydwan sprzyja wszystkiemu, co wiąże się z ruchem, choć wprowadza element chaosu, to jednocześnie sprzyja wynajdywaniu ciekawych okazji. Numerem tej karty jest szczęśliwa siódemka, więc marzec będzie dla baranów fartowny. Kwiecień, czwórka mieczy. W kwietniu barany powinny zaufać swojemu rozumowi, myśleć pozytywnie i nie robić niczego na siłę. W razie trudności najlepiej będzie zachować rozwagę i nieco odczekać, nie robiąc niczego na siłę. Będą potrzebowały czasu dla siebie, nieco odsuną się od swoich bliskich, a ich pozorny chłód może wzbudzać niepokój otoczenia. Maj, wielki arkan sprawiedliwości. W maju barany zapragną odzyskać równowagę, zarówno materialną, fizyczną, finansową, jak i duchową. Ważne będzie dla nich to, aby odnaleźć harmonię i spokój. Będą starały się postępować uczciwie i sprawiedliwie. Sprawiedliwie również będą traktować osoby ze swojego otoczenia. Dzięki temu także one będą oceniane obiektywnie. Maj to dobry moment na załatwianie spraw urzędowych. Czerwiec, as pucharów. Ten miesiąc będzie dla baranów bardzo udany. Początek lata przyniesie im miłą niespodziankę, prezent od losu. Dzięki temu barany będą mogły pomyśleć o realizacji marzeń. As zwiastuje urodzaj i nowe wydarzenia w sferze emocjonalnej, w której coś zaiskrzy i zainicjuje tym samym nowy początek. Barany poczują przypływ natchnienia, twórczą energię i inspirację.
Lipiec, wielki arkan umiaru. Choć okres wakacji sprzyja rozluźnieniu i kusi różnymi rozrywkami, to dla baranów wskazany jest szeroko pojęty umiar. Nie przesadzajcie z alkoholem czy innymi używkami, postarajcie się zachować czysty umysł. Nieco zdystansujecie się do świata, jednak dzięki temu będziecie mogli spojrzeć na ważne sprawy z nowej, szerszej perspektywy. Sierpień, wielki arkan cesarzowej. Druga połowa lata minie baranom w miłej, spokojnej i życzliwej atmosferze. Warto poświęcić więcej czasu rodzinie. Barany mogą też liczyć na wsparcie i dobrą radę ważnej dla nich kobiety. Może to być matka, partnerka, mentorka, ktoś, kogo darzycie szacunkiem i zaufaniem. Ta cesarzowa chętnie pomoże Wam w ważnej dla Was sprawie. Wrzesień, wielki arkan Najwyższej Kapłanki. Początek jesieni będzie dla baranów czasem, w którym zapragną poszerzyć swoje umiejętności i zdobyć specjalistyczną wiedzę. To świetny moment dla wszystkich uczących się osób, bo Najwyższa Kapłanka sprzyja przyswajaniu wiedzy, pomaga zrozumieć jej arkana i pozwala odkrywać tajemnice. Osoby, które opuściły już szkolne mury, mogą skusić się na szkolenie lub studia podyplomowe. Październik, siódemka pucharów. W październiku zodiakalne barany mogą być narażone na fałszywe nadzieje. Muszą uważać, by nie dać się omamić. Mogą się rozczarować, bo uparcie chcą patrzeć na świat przez różowe okulary. Należy uważać, by nie zagubić się w nierealnym świecie. Ich marzycielska postawa może spowodować, że rzeczywistość je rozczaruje. Listopad, siódemka mieczy. Listopad nie będzie dla baranów najlepszym miesiącem. Ktoś może chcieć je oszukać lub wykorzystać ich ufność. Będą starały się unikać konfrontacji i wymigać od rozwiązywania problemów. Nie jest to najlepsza metoda, bo nieszczerość wobec samego siebie może wpędzić je w kłopoty. Muszą zastanowić się, przed czym uciekają i skonfrontować się ze swoimi lękami. Grudzień, ósemka monet. Koniec roku będzie dla zodiakalnych baranów bardzo pracowity. Mogą osiągnąć sukces, jeżeli uczciwie przyłożą się do pracy i włożą w nią całe serce i energię. Nie wybierajcie drogi na skróty, postawcie na konsekwencje, cierpliwość i skromność. Wasze wysiłki zaowocują już na początku przyszłego roku, przynosząc poważny sukces.